No nie wierzę, no nie wierzę. Po raz kolejny gramy z tym samym ziomeczkiem. E cztery. Let's go. O, Alechina mi zagrał. Dobra, koń F sześć, E pięć. Koń D pięć, wow, Alechin. Kawusia, Alechin, wow, siemanko. Witam serdecznie, Szachowa Polsko. D cztery, D sześć, co my mu tu zagramy? Chyba mu zagram, moi drodzy, cztery piony. Mam ochotę, tak wiecie, troszkę iś, iś. Posparować, no, bo tutaj normalnie ja gram, wiecie, w tej pozycji konia F trzy i tam na małego plusa sobie gram, a tutaj chcę grać na dużego, na dużego plusa. Four pawns attack. Zazwyczaj czarne są dobrze na to przygotowane. No, tutaj nie będzie nudy, tutaj nie będzie nudy w tej partii. G pięć, dobrze. Mm, koń C trzy na razie. To na pewno jest dobry ruch, jak pamiętam. Tak w ogóle grał Kamil Plichta, jak grałem z nim kiedyś bulety. Eee, G B F cztery, czyli co? On chce osłabić pionka na E pięć w, nonchalant, w nonszalancki sposób. I co? Pewnie koń C sześć mi zagra potem, nie? Goniec F cztery, koń C sześć. No dobra, no ale to wydaje się troszkę... To wydaje się być troszkę... Troszkę, troszkę właśnie takie, wiecie, podejrzane, nie? Yy, dobra, mamy fajną pozę, tylko trzeba teraz coś z nią fajnego zrobić jeszcze. A jakbym zagrał taki ruch C pięć? On pewnie zbił, zbił hetman D jeden, wieża D jeden. Jak koń D siedem, to koń D pięć mu wpakuje. A jak C pięć, D C, D C, koń D siedem to E sześć. F E, hetman H pięć. Król F osiem, wieża D osiem. Spróbujmy C pięć. Jak koń D siedem od razu? C D? Tam pionka mogę wziąć po prostu. No, goniec G siedem mi się nie podoba akurat. Wydaje mi się, że koń C sześć jest bardziej elastyczne. D E to D E sobie ustawię primów. No, jestem tutaj... Mm, call. Z mojej strony call. Big call. Wydaje mi się, że coś, coś, coś tutaj poszło nie tak u niego w debiucie. C pięć. Pewnie zbije D C, D C, koń D siedem. Takie mam przeczucie. Ale ja nawet mogę goniec... Aha, bo tam goniec C cztery to koń E pięć. Ma wtedy, czyli hetman H pięć by musiał zacząć. On zbije na C pięć, ja wieża D jeden na przykład. On zagra koń D siedem, jak goniec C cztery na mata, na Szewskiego. Na Szewskiego bym zagrał. Koń F trzy? No naprawdę, tutaj... Koń D siedem od razu.
Mnie kusi hetman H pięć w ogóle wrzucić od razu. Jak D C to D C. Na skoczek C pięć mam wieża D jeden. No bo okej, ten pion... Pion jest fajny, ale mat jest jeszcze fajniejszy w szachach. Hetman H pięć. E sześć, dlaczego nie E sześć? Bo bicie na E sześć, hetman H pięć, król F osiem i koń F sześć mi zaraz gra z tempem. A na D C teraz mam E sześć w ogóle od razu, więc nie wiem, czy on nie musi roszady krótkiej robić już w tym momencie. Albo jakiś koń F osiem. Ale to wygląda paskudnie, koń F osiem. Chociaż wydaje się, że może tak grać. Wydaje mi się, że koń F osiem może, może być mo- opcją. Ale to z pewnością jest jakby pozycja dobra dla mnie. Chociaż szczerze, to koń F osiem, koń G sześć wygląda troszkę niesympatycznie właśnie. Kurczę, zagrał tak. No pewnie by pasowało jak najwięcej figur do gry wpakować, nie? Na przykład koń F trzy i po koń G sześć może w ogóle konie C cztery od razu. Presja, presja, presja. Bo nie ma koń F cztery, bo tam na F siedem bije. No, dawać koń F trzy. Logical. Nie no, figury. Rozwój to jest w szachach w ogóle najważniejsza kwestia i dużo, dużo space'a trzeba mieć. Dużo przestrzeni. Tak, goniec H sześć chyba nie. Ten goniec jest średni. Przynajmniej na razie. Mój goniec na C cztery i tak chce stanąć, uważam. Po E sześć wtedy może jakiś goniec G pięć, może wtedy goniec H sześć. Na razie goniec C cztery. D pięć, koń D pięć, tak? E sześć to koniec... Uj, tu bałem się, że... Czy nie podstawiam przypadkiem czegoś tutaj? A nie, dobra. D sześć goniec D pięć. D pięć goniec D pięć. Na E sześć wtedy goniec G pięć mam. U, ale tutaj no, podstawka mogłaby się wkraść mała z mojej strony. A w ogóle groźba to jest jakiś koń G pięć już teraz. Chociaż wtedy może mi zagrać E sześć. Ale ja może C D wtedy? C D i koń E cztery? Wygląda fajnie na papierze, ale łatwo tą pozycję zepsuć, mam wrażenie, też naszym kolorem. A E sześć goniec G pięć, hetman D siedem, koń E cztery. D pięć, właśnie tam nie wiadomo na ile dużo tego mam. Na ile du- dużo tej inicjatywy tutaj mam, nie? Ale na pewno presja jest ogromna. Na, na, na przeciwnika nałożona. Krótka roszada to koń G pięć. Krót, krótka roszada chyba przegrywa.
Krótka roszada wydaje się przegrywać. O, dymy fest. W przeciwieństwie zupełnie do tej partii, co graliśmy w poprzednim odcinku, nie wiem, czy pamiętacie. Tą francuską. Taką, gdzie nic się nie wydarzyło. Jakiś koń C sześć pewnie zagra, koń D siedem. No i tak, koń G pięć jak się rzucę, to nic specjalnego na tym nie uzyskam. Szczerze powiedziawszy, ja chyba krótką roszadę po prostu zrobię. Taki jest mój plan. <clears throat> Jeżeli rywal nie będzie mi niczym groził. E sześć jest takim ruchem, po którym koń bije F cztery już grozi na przykład, tak? No ale E sześć ma duży problem, bo goniec G pięć, hetman D siedem, C D. C D, konie cztery i chyba jeden zero. Bo tam koń na D sześć wchodzi. Koń C sześć. Koń C sześć krótka. No nie no, jak zrobię krótką z tą wieżą na linii F, no błagam was. Goniec E sześć, bicie na E sześć, F E, koń G pięć. Big ideas. Hetman D siedem, E sześć. Szukam takich ruchów dla niego. C sześć to E D już. No jakby gońcem jak mogę zbić na D sześć, to będzie prima sort. A innych ruchów nie widzę. Nie no, realnie to E sześć albo koń C sześć, tak? No bo po koń D siedem jest E sześć pewnie jakiś. Chociaż wtedy koń F sześć. Jeszcze żyje pewnie ziomek. Pewnie wtedy ziomek jeszcze żyje. Ale patrzcie, jak dużo czasu już myśli. Koń C sześć, tak, to najbardziej naturalne. Kurde, tam jakiś koń A pięć teraz zauważyłem, że może mi wrzucić. No bo krótka roszada, no to to jest taki ruch, że naprawdę jak go zrobisz, to powinno być miodzio, nie? Mi się wydaje, że to już robi się tak dobra pozycja, że będę mógł mu nawet oddać figurę. Długa roszada też przychodzi mi, ale długa roszada jest takim niepotrzebnym e, ryzykiem moim zdaniem. Koń G pięć? E sześć, to jest problem. I nie mogę gońca na G pięć postawić. Tam koń H siedem jest... Nie no, krótka roszada, to jest mój... My move. Jeżeli koń A pięć, ja mu chyba walnę na F siedem. Albo jeszcze wtrącę goniec D pięć. I po C sześć wtedy walnę na F siedem. Król bije F siedem i może jakiś E D po prostu. Z planem koń E pięć. No, to, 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 to. No, zagrał koń A pięć. Goniec D pięć, E sześć, goniec G pięć mam taki ruch. Tylko że hetman D siedem wtedy stępem. Tak jakby...
Czekajcie, jak zbiję mu na F siedem, król F siedem i E D. No co do tego nie jestem aż tak przekonany, szczerze. Że goniec F siedem, król F siedem, E D, tam jakiś król G osiem właśnie mi zagra. No bo co, goniec D trzy to koń F cztery, tak nie gramy. Dlatego zagram tutaj. A C sześć dodaje to, że on nie ma jak, on nie ma jak tym koniem potem przez na C sześć wrócić. No i tu chciałem bić na F siedem, nie? Kurde, no nie, nie gadaj, że tu nic nie ma. Goniec H sześć, goniec H sześć. Wtedy mu walnę na F siedem może, co? Król F siedem? Hetman H sześć? Może? Może goniec H sześć teraz. I na goniec H sześć, goniec F siedem, król F siedem. No bo jest, jest różnica mała. Spróbujmy. Może, może popełniam błąd duży teraz. Ale mam wrażenie, że bez tego czarnopolaka będzie mu się dużo ciężej broniło. Goniec H sześć, goniec bije F siedem. A krótka roszada to koń G pięć. Wydaje mi się, że go tu dojeżdżam. Ciężki dojazd. Alfa zero. Szparu zero. Chociaż on tam na E osiem może tym królem uciec. Nie musi na G osiem uciekać.
Ja biję na H sześć najpierw. E sześć to król E osiem. Może w ogóle E D. Ale to goniec E trzy. Nie, nie, nie. Walnę na H sześć po prostu. On mi pewnie na H osiem ucieknie. Ale ja mu wtedy E D chcę zbić. Z planem wieża A E jeden. A grożę koń G pięć, koń F siedem teraz. Taka idea przychodzi mi do głowy. Widły. Zaś te widły. No tak, król G osiem, koń G pięć to jest to samo. No właśnie, i teraz E D chciałem bić. W tej pozycji. Żeby otworzyć pozycję. Nie, wydaje mi się, że to jest wygrana wszystko na konkrecie po prostu. Znaczy tutaj nawet nie na konkrecie, tutaj wydaje mi się, że po prostu to jest wygrana. Tam goniec G cztery pewnie wrzuci. Może ja koń E pięć wtedy mam w ogóle. Goniec E sześć. Wieża A E jeden? Hetman D siedem. Koń G pięć. A, goniec C cztery nie widziałem. Nie zagrał w ten sposób. Koń E pięć. Chyba kończę. Koń E pięć, koń E pięć, wieża E pięć. Wow, ale giera w ogóle. Kurczę, feller. I ten koń na A pięć zupełnie, zupełnie bez, bezradny. No jak nie zbije, to koń G sześć i na H osiem mu spada. Ale oro. Dawno tego nie mówiłem, ale oro. Już się tak nie mówi w szachach. Kiedyś się mówiło. Moda na, moda na słówka. Teraz się mówi jajo, ale jajo. Era jajeczna tutaj nastała. No nie ma, jak odejdzie gońcem, to mu bije na E siedem, tak? Pewnie goniec C cztery jeszcze spróbuję. Ale goniec C cztery... Nie, hetman H pięć to król D osiem, to tak bym nie chciał go wypuszczać. Mogę pogonić C cztery D E.
I na goniec F jeden mam hetman H pięć mat. A jak odejdzie... Zwycięstwo! True champ. O, dobra giera, dobra giera. Dobra giera, naprawdę. Wydaje mi się, że tu może być jakieś sto procent dokładności, szczerze. <laughs> Let's show it. Obstawiam dziewięćdziesiąt osiem procent dokładności. Albo dziewięćdziesiąt dziewięć nawet. dziewięćdziesiąt osiem procent dokładności. Let... Zobaczcie to w ogóle. Zobaczcie to. Zobaczcie to, czekajcie, aż dalej wam pokażę. Do końcówki ta gra, ta partia nie dojechała, nie? Oczywiście, to się wydarzyło tylko dlatego, że rywal zagrał G pięć, tak? Ale pacyfikacja... Pacyfikacja na naprawdę najwyższym poziomie. Pacyfikacja na najwyższym poziomie. F cztery, G pięć, skoczek C trzy, G F, goniec F cztery, goniec G siedem, C pięć, koń D siedem, hetman H pięć, koń F trzy. O, goniec C cztery było dokładniejsze. Czyli po goniec C cztery pewnie wariant leci tak, koń G sześć i koń F trzy, czyli to jest ten sam wariant. To jest ten sam wariant. Aha, że tutaj hetman D siedem, tak? Okej, kumam. Okej, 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 goniec D pięć. Okej. Goniec H sześć, big move. Okej. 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 True champ. True champ. Nie no, jak nie będzie pięćset łapek. Nie no, przesadziłem, pięćset to nie, ale... True champion. No, dobra giera. Wracamy, comeback. dwa sześćset sześćdziesiąt is real. Trzymajcie się. Dobra giera. Yeah, let's go.